Dariusz Osiej, kłaniam się Państwu w programie Punkt Widzenia. Moim Państwa gościem jest wiceprezydent Radomia Konrad Frysztak. Witam Panie prezydencie, tuż przed świętami.
Dzień dobry, panie redaktorze. Tuż przed świętami.
Pogoda ładna.
Piękna. Już myślami, myślami już, już blisko świąt.
Nie za ciepło. <laughs> A blisko świąt, ale nie zapomina Pan o inwestycjach w mieście.
Ależ oczywiście, że nie, zwłaszcza w, teraz w tym okresie e, takim przedświątecznym, kiedy mnóstwo spotkań z mieszkańcami, ze współpracownikami, e, też e, wzmożona aktywność, jeśli chodzi o, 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 o obecność na radomskich ulicach w ciągu dnia, więc obserwuję, doglądam, ale wbrew temu, co robi pan minister Skurkiewicz, nie zawsze zza okien limuzyny.
No właśnie. Roz...
Ja jeżdżę swoim samochodem, ja zatrzymuję się, wysiadam, wchodzę na budowę i patrzę, co się dzieje.
No to dobrze rozpoczęliśmy, widzę.
Dynamicznie.
<laughs> Panie prezydencie, rozpocznijmy od kamienicy Deskurów. Co tam się dzieje w tej chwili? Jak wygląda sytuacja na dziś?
Bardzo dobrze. W tej chwili już wykonawcy mają zakończoną kwestię dotyczącą wszelkich prac instalacyjnych, również kwestia rozbiórki kawałka ściany, która niestety w czasie odbudowywania, to jest ta część zabytkowa ściany, będzie musiała zostać rozebrana. Są już na to wszystkie decyzje, lada moment ta ściana zostanie odbudowana już prosto, równo. No, tak jak wielokrotnie mówiliśmy, budujemy, budujemy te, ten, ten zabytek tak naprawdę na, na, na strzępach tego, co zostało przez te wieloletnie zaniedbania, ale skończymy, bez względu na to, czy się to politykom Prawa i Sprawiedliwości podoba, czy nie, to te inwestycje zakończymy.
A, te, a termin? A termin?
Termin, termin będzie pokłosiem zapewne rozstrzygnięć sądowych. Mnie cieszy bardzo jedno i tutaj wielkie podziękowania dla wykonawcy, mimo tego, że różnimy się co do kwestii tego, tej waloryzacji stawki, jak pa, pan redaktor, państwo wiecie, wyznaczony mamy termin spotkania w sądzie, czyli sporu sądowego. To na pewno tutaj wielkie podziękowania i pokłony, że wykonawca nie zaniechał robót, nie pozostawił tej budowy tak po prostu samej sobie, tylko aktywnie, twardo każdego dnia realizuje.
A to spotkanie w sądzie kiedy?
Termin mamy wyznaczony na jedenastego maja.
Na jedenastego maja. Specjalnie zapytałem o kamienicę Deskurów, bo w Radomiu gościł marszałek Mazowsza Adam Struzik i odniósł się do tego, co w tym budynku ma się w przyszłości mieścić.
O, panie redaktorze, to już na etapie składania wniosków unijnych spotykaliśmy się wspólnie z panem prezydentem Radosławem Witkowskim, z panem marszałkiem Struzikiem i panem wicemarszałkiem Rajkowskim i Raboszukiem i przekonywaliśmy do tego, że warto ten Instytut Miejski za, w zakresie części muzealnej współprowadzić. Współprowadzić z panem marszałkiem.
No właśnie, są dwie opcje. Albo współprowadzenie z urzędem, tak, z panem marszałkiem, albo samodzielne prowadzenie przez, przez gminę, przez magistrat. Projekt Muzeum Historii Radomia, ale Muzeum Historii od roku tysiąc dziewięćset osiemnastego w górę.
Panie redaktorze, dziś na pewno, y, zwłaszcza ja jako osoba odpowiedzialna za tę sferę, wybudować, zakończyć, odebrać i przekazać klucze do y, osób prowadzących daną jednostkę, nie będę przes-, prze-, przesądzał o tym, jaki powinien być zakres czasu, y, w którym będzie podejmowany w muzeum. Dla nas najważniejsze jest jedno, my chcemy Muzeum Historii Miasta, ale Muzeum Historii Miasta na przykładzie Radomia. I tutaj o tych kwestiach będziemy na pewno z panem marszałkiem rozmawiać. Takie spotkanie wstępnie z mar-, wicemarszałkiem Wiesławem Raboszukiem jest wyznaczone na mm, przyszły tydzień, jeśli mnie pamięć nie myli. Ale mogę powiedzieć jedno, szanowny panie redaktorze, pa-, szanowni państwo, będziemy współpracować, bo współpraca naszemu miastu się opłaca. Czasem ona jest szorstka, musi być twarda i musimy twardo stawiać warunki, jak chociaż byłoby z kwestiami dotyczącymi przebudowy Wojska Polskiego i tutaj ta współpraca z rządem Prawa i Sprawiedliwości jest, choć momentami jest bardzo twarda. Musimy dopominać się o swoje i o swoje walczyć. Tak samo będziemy współpracować z panem marszałkiem Struzikiem i z władzami województwa. Będziemy współpracować z każdym, kto ma szansę również przynosić te pieniądze do naszego miasta, do Radomia. A tutaj traktuję ze współpracy, że oczywiście na koniec jest też kwestia podziału kosztów, możliwości finansowych i jak najbardziej z władzami samorządu, tak samo jak chociażby przy kwestii Eneski, gdzie samorząd województwa mazowieckiego dotował Eneskę, będziemy współpracować również z Kamienicą Deskurów.
A propos trasy N S pierwszego odcinka, rozpoczęły się prace przy estakadach prowadzących na wiadukt nad torami w ciągu ulicy Słowackiego. Będzie opóźnienie na tej inwestycji. Znaczy trasa ma być przejezdna, tak, do czerwca.
Trasa N S będzie przejezdna od ronda Mikołajczyka do ronda pod wiaduktem na ulicy Żeromskiego.
Mikołajczyka.
W, de-, w zadeklarowanym wcześniej na etapie rozstrzygnięcia przetargu terminie, czyli na przełomie czerwca i lipca. Jeśli zaś chodzi o kwestię budowy estakad połączeń z wiaduktem, to ja się cieszę, w końcu możemy je realizować. I tutaj nareszcie w kierunku jednostek zajmujących się energią elektryczną, czyli spółki P G E, że w końcu mamy uzgodnienie o likwidacji tak zwanych kolizji i mogliśmy do tych procedur budowlanych przystąpić. Mówiąc wprost, wykonawca mógł zdemontować urządzenia elektryczne, lampy, skrzynki, e, przyłącza, które nie należały do majątku gminy, a były naniesieniami. My oczywiście od samego początku deklarowaliśmy, że ten nowy, po likwidacji wybudujemy tę, tę infrastrukturę w nowym miejscu i ona będzie w ramach umowy kolizji, o likwidacji kolizji przekazana. I cieszę się, że w końcu mogliśmy to zrobić, że, że w końcu P G E nas puścił na ten teren, tak samo na Wojska Polskiego i możemy przystąpić do twardych działań. W związku z tym, że przez długi czas nie mogliśmy się tych uzgodnień doprosić na poziomie radomskiego oddziału, ja pamiętam taką sesję chyba miesiąc czy półtora temu, kiedy pan radny Wójcik prosił mnie o to, żebym powtórzył, jaka była kolejność przepływu dokumentów. Radom, Lublin, Skarżysko, Skarżysko, Lublin, Radom i tak przez wiele miesięcy te dokumenty były przerzucane. W końcu mamy, pracujemy, wykonawca buduje, a no niestety w związku z tym musieliśmy termin oddania do użytku połączenia ze słowackiego przedłużyć do końca października tego roku, ale to nie zmienia nic w tej rzeczy, ta po prostu, po prostu te połączenia powstaną i N S K w tym roku na pierwszym etapie będzie gotowa do, do, do pełnego użytkowania.
Do dziewiątego maja mm, spółka MOSiR ogłosi kolejny przetarg na Radomskie Centrum Sportu. Zdąży?
Jestem przekonany, i że, że tutaj pan prezes Mosiru i cały sztab, który, ludzi, który został do tego zadania niestety kryzysowego powołany, bo nie tak zakładaliśmy na, na etapie podpisania umowy współpracę z tym konsorcjum, że, że również z tego kryzysu wyjdziemy obronną ręką i, i ten przetarg dziewiątego maja zostanie ogłoszony.
I wierzy pan, że, że oferty, które spłyną, pozwolą na dokończenie tej budowy, no nie wiem, do wiosny przyszłego roku, tak?
Panie redaktorze, nigdy nie można powiedzieć, że jest się czegoś spokojnym, ale zainteresowanie firm budowlanych, które, które jest i, i, i ta ilość również zapytań już teraz na tym etapie, będzie przetarg, kiedy ten przetarg będzie zgłaszanych do inwestora, jakim jest Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, daje mi e, takie podstawy do tego, żeby optymistycznie patrzeć w niedaleką przyszłość, że zainteresowanie tym przetargiem będzie, co mnie niezmiernie cieszy, bo jeśli jest zainteresowanie, to wtedy należy mieć takie poczucie, że cena będzie naprawdę odzwierciedlała rynkową cenę, a nie takie dmuchanie bańki na zasadzie, a może dołóżmy dwadzieścia byłemu wykonawcy, a może dwadzieścia pięć i tak naprawdę nie miejmy wpływu na to, co się dzieje, bo, bo, bo jak wyglądały ostatnie miesiące na budowie, no to radomianie wiedzą.
Linia kolejowa numer osiem, panie prezydencie. Tutaj mamy temat projektowanie dróg zewnętrznych i wewnętrznych. Co się dzieje w tym temacie?
Panie redaktorze, ten temat budowy linii kolejowej jest bardzo ważny dla naszego miasta, bardzo ważny dla władz miejskich, ale no niestety tutaj już jasno jest pokazane, że po raz kolejny politycy, którzy w Warszawie walczą, czy walczą o swoje mandaty w Warszawie, po raz kolejny tak detonują kolejne wybory, jakaś detonacja tego, czy, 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 czy albo może nawet nie detonacja, a rozbrajanie, to będzie lepsze słowo, rozbrajanie, miasto czegoś nie uzgadnia.
Szanowni Państwo, my jedyne, czego nie uzgadniamy, to nie uzgadniamy tego, żeby rozbierać wiadukt na ulicy Kozienickiej, nie dając w zamian pozwolenia na budowę, w sensie nie budując nowego wiaduktu. My chcemy i wyrazimy zgodę na rozbiórkę wiaduktu na ulicy Kozienickiej, czyli tego połączenia obok salonu, jednego z salonów samochodowych, w momencie dopiero, kiedy będzie pozwolenie na budowę nowego wiaduktu. Powiem więcej, my chcemy partycypować jako miasto w budowie tego wiaduktu, ponieważ chcielibyśmy współfinansować z P K P, P L K jedno przęsło, które będzie stanowić właśnie tę naszą przedłużenie trasy N S, czyli rezerwę pod, pod budowę trzeciego etapu trasy N S, o której mówiłem na konferencji prasowej kilka tygodni temu. Ale niestety póki co mamy taką, takie rzeczy, że jedno przęsło, które już wybudowaliśmy kilka lat temu, w dwa tysiące piętnastym roku na Żółkiewskiego, i to jest rezerwa pod właśnie wprowadzenie trasy N S i rozprowadzenie razem z węzłem na rodziny Ziętalów i, i, czy, czy, i dzisiaj ulicy Holszańskiej i, i Żółkiewskiego.
Mhm.
P K P wrysowuje sobie tam po prostu swoją infrastrukturę podziemną, czyli mówiąc wprost, dalej to przęsło będzie, ale niestety to, co pod ziemią, nigdy nie pozwoli na wybudowanie trasy N S. Takie drobne uwagi, wielokrotnie od ponad roku przekazywane P K P, P L K i projektantom, w żaden sposób nie przynoszą rezultatu i nie ma odpowiedzi w postaci ostatecznej dokumentacji uwzględniającej nasze poprawki. Nie chcemy nic nadzwyczajnego, wyłącznie chcemy, żeby mieszkańcy Radomia, którzy już teraz na północy miasta, na przykład przejazd na, na Nowej Woli Gołębiowskiej, na, przepraszam, na Starej Woli Gołębiowskiej, będą mieli zlikwidowany, w to miejsce będzie wyłącznie przejście, takie plany ma P K P, P L K. To pilnujemy, żeby wiadukt, który powstanie w nowym miejscu na energetyków nad dzisiejszym przejazdem kolejowym, był wyposażony w pełną infrastrukturę, w drogi dla rowerów, w przejścia, w chodniki. Nie chcemy nic nadzwyczajnego. Władze miasta dbają wyłącznie o interes mieszkańców, również tych, którzy będą korzystać nie tylko z szybkiej kolei do Warszawy, ale również z tego, żeby mogli komunikować się pomiędzy wschodnią a zachodnią częścią naszego miasta.
Na trasie siedem trwa remont. Wymiana nawierzchni to wykonuje firma Dragados. Od granic miasta do, do węzłów, tak, do węzłów.
Do węzłów, do węzłów, zarówno na północy, jak i na południu.
A jak wygląda sytuacja ulica Warszawska, Czarnieckiego, Kielecka?
Panie rektorze, <clears throat> ja się cieszę, że będę mógł pana, że pan o to pyta i będę mógł pana pokazać nasze, czy pisma, które otrzymaliśmy od trzech podmiotów, bo przypomnę, powołując się na konferencję prasową, którą parlamentarzyści ziemi radomskiej, jeden z nich to nawet wiceminister obrony narodowej, zapowiedzieli na początku kampanii samorządowej, że dla Radomia deszcz pieniędzy, dwadzieścia milionów na remont drogi krajowej w granicach administracyjnych miasta.
A to co, ktoś nie pozwolił, czy co?
I wtedy również pan prezydent Andrzej Kosztowniak odtrąbiono, czy były prezydent Odtrąbiono sukces, będzie dwadzieścia milionów. My dosłownie po dwóch dniach wysłałem trzy pisma do Ministerstwa Inwestycji i Rozwoju, do Ministerstwa Infrastruktury i Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad z prośbą o zabezpieczenie tych środków w budżecie państwa i przekazanie ich albo, wy, albo realizację tych robót, albo przekazanie ich na rzecz gminy miasta Radomia, żeby właśnie ten remont w granicach administracyjnych naszego miasta przeprowadzić. Wtedy, przypomnę, na konferencji prasowej zostało odtrąbione, będziemy mieli drogi dla rowerów, pełną infrastrukturę, drogi odbarczające. To nas niezmiernie cieszy, bo do tej inwestycji się przy, cały czas przygotowujemy. Mamy wstępne koncepcje, chcemy je pogłębiać. Takie pieniądze na pewno naszemu miastu by się przydały, biorąc również pod uwagę fakt, że te przeładowane nierzadko auta, które podróżowały na budowę, jeździły po, również po drogach naszego miasta.
I?
Odpowiedzi, wszystkie te trzy odpowiedzi, panie redaktorze, które, które tutaj przyszły, mówią ni mniej, ni więcej jak to, że e, miasto na prawach powiatu, czyli wszelkie zabezpieczenie środków na budowę dróg krajowych, na ich remonty, to prezydent. Słowem, pisz pan na Berdyczów. Odpowiedź jest negatywna i tyle właśnie po słowach i obietnicach, zapowiedziach parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości. Szanowni Państwo, ja będę upierał się, będziemy walczyć o te pieniądze.
Będziemy pytać, bo na pewno będziemy gościć parlamentarzystów Prawa i Sprawiedliwości.
Zostały, zostały one, zostały one na twardo obiecane jako pieniądze na remont tych dróg i ja mam nadzieję, że będziemy mogli remont tych dróg faktycznie przeprowadzić i będziemy cały czas z panem prezydentem Radosławem Witkowskim o te środki walczyć. Jeśli nie uda się jeszcze w tej kadencji, to wierzę, że nowi reprezentanci w Sejmie będą aktywniej i z większym zaangażowaniem i sukcesami o takie zapisy budżetowe dla naszego miasta walczyć.
Mówi pan też o sobie?
W kontekście walki?
Nie, w parlamencie.
Ja zawsze od samego początku mojej służby na rzecz mieszkańców walczę. Jeśli będzie trzeba, będę również jeździł do parlamentu po takie, po tak, takie walki toczyć.
Ale, no bo to pan powiedział, że chciałby pan kandydować. Chciałby być pan posłem.
Moje marzenie jest niezmienne. Od, y, moim marzeniem jest y, kiedyś zostać posłem. Mam nadzieję kiedyś to marzenie zrealizować.
Dobrze, i tak na koniec, bo czas nas goni.
Jeśli będzie taka potrzeba, panie redaktorze, żebym to ja o te pieniądze zawalczył, to też będę o te pieniądze walczył.
Na koniec, tak szybciutko, kiedy pojedziemy autobusami elektrycznymi?
W połowie przyszłego roku mamy jednego oferenta, jesteśmy na etapie sprawdzania ofert.
No właśnie, firma Solaris, tak?
Oferta mieści się w zabezpieczonych środkach, więc oferta mieści się w zabezpieczonych środkach, które posiadamy na projekt multimodalny i komisja przetargowa, jak tylko się zmierzy z, z tym ogromem dokumentów, różnych potwierdzeń, to ogłosimy rozstrzygnięcie tego przetargu, jeśli będziemy mogli zrobić to z tym oferentem.
Na pewno? Nie, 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 nie zwiększy.
Ja mam nadzieję, Solaris to sprawdzona firma, która auta jeżdżą już po naszym mieście I mam nadzieję, że w połowie przyszłego roku dziesięć elektrycznych autobusów wyjedzie, między innymi na linię numer jeden i tutaj taki dodatkowy element, czyli pantograf, który znajdzie się na pętli na, na, na Gołębiowie, na Struga w moim okręgu wyborczym, bardzo mnie cieszy.
Dobrze, bardzo dziękuję za rozmowę, za wizytę w studio.
Dziękuję, panie redaktorze. Wesołych świąt dla wszystkich państwa.
A propos właśnie świąt, przed nami święta Wielkiej Nocy. Ja już dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na nasze kolejne spotkanie w programie Punkt Widzenia już po świętach wielkanocnych. Dziękuję, do zobaczenia.
Dziękuję. Również dla pana wesołych świąt, panie redaktorze.